W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora musimy sobie dalej przetestować update, zobaczyć, na czym da się tu zarobić, czy na czymś w ogóle da się tu zarobić. W ogóle na starcie powiem wam, no już myślałem, standardowy bug jest, ale dobra, chyba nie. Powiem wam jedną ciekawą rzecz. Jak chcecie mieć najlepsze jajka, to sprawdzajcie, czy tutaj ci ludzie z topki nie mają odblokowanego dołączania do serwerów, bo możecie tak naprawdę odwiedzić kogoś. A nie, on tutaj wszyscy poblokowane mają. Ale na przykład mogę tego sobie odwiedzić i jakie on ma piętro? On ma no słabo, on ma czwarte i możecie sobie polecieć na jego wyspę i otwierać sobie z jego lakiem na huge'a, więc to jest na starcie ciekawa rzecz, ale no to jest taki dodatek. My mamy lepszą wieżę, ale wszyscy poblokowane mają. Ciekawe, powiem wam. Myślałem, że większość ludzi będzie miała właśnie odblokowane, ale no dzisiaj musimy sobie dostać się jak najwyżej. Aktualnie mamy szansę na huge'a razy siedem. Musimy tą szansę na huge'a oczywiście poprawić, jakby troszeczkę czasu minęło. Możemy sobie zrobić jednego gifta więcej. Na starcie filmu w sumie może troszeczkę Forever Pack kupmy, żeby tutaj to wszystko podblokowywać szybciej, bo skończyły mi się już te boosty oczywiście. Mamy tylko te dwa, ale tych nie będę używać. Użyję te boosty gdzieś dopiero jak odblokujemy Titanica, bo jak będziemy mieć siedemset chyba pięćdziesiąt pięter, to Titanica odblokujemy, albo nie, tysiąc. Jak będziemy mieć tysiąc tych e, tutaj rzeczy odblokowanych, to będziemy mieć wtedy Titanica. Jeszcze osiemset nam brakuje do tysiąca. No dobra, na razie w sumie stąd wyjdźmy z tego eventu, bo musimy trochę Forever Packu sobie kupić. Musimy tutaj Forever Packu trochę kupić, żebyśmy te boosty zgarnęli. Znaczy no w sumie trochę, jeden Forever Pack sobie kupimy i ten Forever Pack jakoś mocno się nie zapowiada. No chyba że dalej będzie Titanic. Tutaj dwa jajka, jedno jajko, tutaj trzy gifty, dobra, sześć giftów mamy darmowych. I tutaj to, no i tutaj z osiemset w ogóle jest. Kurczę, nie mam osiemset robuxów. Ajaj, szkoda. Dobra, może później jeszcze to kupimy, ale no teraz w sumie mamy jakieś tam pojedyncze gifty do otworzenia jajka, to możemy sobie to w sumie kliknąć, tylko kliknijmy to bez oczywiście petów, żebyśmy oczywiście wszystko ładnie widzieli. No mamy trzy jajka, no dobra, możemy trzy naraz kliknąć. Może akurat nam coś ciekawego wyleci, każdemu oczywiście laka, dodajmy jakiś huge'ik, chociaż wolałbym oczywiście Titanica, no nie, nie mamy tutaj Titanica, szkoda. No dobra, to może Titanic wyleci nam z tych dziwnych prezentów. Szkoda, że w tych prezentach nie ma boostów też. Otwórzmy sobie tak trzy w sumie, co tam, otwórzmy sobie trzy, no bo to też są takie jak normalne jajka, po prostu nie jest to nic szczególnie wybitnego. No mamy Rainbow of Melona, no tyle, no taki zwykły ekskluzyw powiedzmy. Przynajmniej będziemy mieć już jajko. Dobra, jeszcze mamy trzy, to jeszcze możemy sobie na starcie trzy kliknąć. No i niestety boostów więcej nie mam. Szkoda, że tych giftów tak mało leci. No zobaczmy, o będzie huge, będzie huge albo Titanic, to wie, dobra, ale mamy jakiegoś huge'ika albo Titanica, no zobaczymy w sumie, no powiem wam, że tak rośnie dziwnie, ciężko powiedzieć, ale raczej huge, raczej huge to będzie. No mamy huge Valentine Angelusa. Chyba rzadszy huge w sumie nam wyleciał, nie wiem. No ten rzadszy nam wyleciał, więc dobra, mamy takiego huge'ika. sto sześćdziesiąt dwa tylko takie są. No dobra, mamy sobie takiego huge'ika, fajnie wygląda, oby się jeszcze coś ciekawego nam udało trafić. Dobra, ale wracamy tutaj. No i teraz tak naprawdę jedyna rzecz, którą na razie będziemy robić, no to chyba będziemy klepać e, te całe piętra tej wieży. Musimy to tak zostawić na dwie trzy godziny teraz, żeby nabić trochę więcej pięter, będę otwierać też te jajka cały czas i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać, no bo na razie tak naprawdę nie mamy nic więcej do roboty. Co tutaj w ogóle mamy? Mamy te gifty, love gifty, tutaj mamy te plus dziesięć rzeczy. No ciekawe, powiem wam, to wszystko jest. Dobra, powiem wam, że na trochę to zostawiłem i teraz już w ogóle mamy tutaj na razie szansę razy jedenaście na Titanica, ale ogólnie chyba większe mamy, tylko trochę otwierałem to wszystko, zobaczmy w sumie, ile teraz maksymalnie może mieć. Teraz możemy mieć razy trzynaście szans na Titanica, zaraz będziemy mieć w sumie razy trzynaście na Titanica. Trochę siedziałem, na razie w sumie nie wiem, ile pięter mamy, zobaczmy, a w sumie na tabelce możemy zobaczyć, trzysta cztery piętra mamy. Nie wiem, czy jestem gdzieś w topce, raczej nie. Troszeczkę pay to win niestety ten event na razie się wydaje, bo no oczywiście tutaj w Forever Packu macie te wszystkie boosty i tak dalej. Te w ogóle, tymi w ogóle się tradować nie da, no to przynajmniej taki plus, że ludzie, którzy wydają dużo gemów, nie będą mieć przewagi w wojnie klanów, no bo ewentualnie mogą wydawać dużo robuxów po prostu, a więc taki plus, ale dobra, trochę tak jak mówię zostawiłem i też mamy trochę, jak widzicie, tutaj giftów. Możemy mieć siedemnaście giftów, no osiemnaście milionów gemów mamy za to. Ogólnie tutaj są takie gorsze jakby w tych giftach e, chyba upgrade'y, że, że to daje nam plus trzy piętra do naszej wieży ten e, gift. Nie wiem, gdzie to jest, tutaj w tych giftach będzie, ale coś takiego widziałem chyba. Na innych kontach też mam trochę tego, zaraz sobie to przerzucamy wszystko, ale gdzieś tutaj właśnie widziałem takie, taki boost, który daje nam plus trzy piętra. Tylko nie wiem, czy to w tym gifcie jest. Na pewno u L C L C Forever Packu to widziałem, ale czy w gifcie to jest, to zaraz się przekonamy. Tutaj mamy te dwa boosty na ósmej stronie. Na dziewiątej nic nie mamy, no i na dziesiątej też nic nie widzę. Nie wiem, powiem wam, że może jest, może nie. O, teraz lecimy na tą wyspę, gdzie jest razy dwanaście na Huge'a. I w ogóle jeżeli chodzi o to jajko, to czytałem, że szansa na Huge'a z tym boostem raz dziesięć na Huge'a jest jeden do ośmiu milionów, a więc no taka okej, ale na Titanica jest jeden do sześciu bilionów podobno. Na, znaczy tu nawet nie ma Titanica, Musi, musicie odblokować chyba tysiąc pięter i wtedy dopiero Titanica macie, a więc no super mocno się to nie zapowiada na razie. Zobaczymy, ile tych walentynkowych w ogóle misi jest, czy ktoś go w ogóle trafił. Tutaj możemy sobie zrobić kolejnego gifta. Muszę poczytać na stronie Big Games, czy te właśnie razy trzy rzeczy możemy też trafić z tych giftów, bo ja ich w dropie nie widzę z tych giftów. Zobaczmy, ile tych walentynkowych miśków jest. Huge. No tych jest dwieście osiemdziesiąt osiem, to bardzo mało. Tych, którego my trafiliśmy, jest troszeczkę więcej. Tych trzysta osiemdziesiąt pięć, no to nie za dużo. Titanic walentynkowy, szczerze mówiąc, nie wiem jaki jest. Jak ten Titanic walentynkowy może wyglądać albo się nazywać? Idę poszukać na stronie Big Games. Ten Titanic nazywa się Titanic Love Corgi. Zobaczmy, Titanic Love Corgi. Love Lamp, nawet nie ma go w indeksie. Powiem wam, że na razie super mocno ten event niestety się nie zapowiada, nie wiem, odbierzmy jeszcze sobie gifty, bo przerzuciłem sobie z innych kont rzeczy, tutaj jeszcze mamy gem, milion gemów, dziękuję, tutaj jeszcze coś takiego. Tutaj właśnie przerzuciłem sobie te gifty, tutaj też jakieś takie boosty, to też sobie przerzuciłem, no leciutko coś tam trafiliśmy, tutaj pozdro, czy dam huge'a, nie rozdaję huge'a, tutaj pozdro dla ciebie i dziękuję za takiego pecika, tutaj też pozdro, tutaj pozdrawiam, tutaj czeka ktoś na update, O, taki sobie ten update. Tutaj pan Kokosek nam wysłał takiego huge'a i tu jeszcze takiego, i tu jeszcze takiego nam wysłał pan Kokosek i tu jeszcze takiego, więc dziękuję panu Kokoskowi za takie huge pety. Przydadzą nam się na pewno. Tutaj otwórz na odcinku, otwieramy. Co sądzisz o Paktofonice? Znam, ale nie słucham. Miałem znajomego, który był wielkim fanem Paktofoniki. Ja nie byłem, ale znam Paktofonik oczywiście. Tutaj na Titanica pięć milionów przyda się to dla ciebie, o dziękuję. Znaczy no teraz to już nam się to nie przyda, ale dziękuję oczywiście. Tutaj nie pozdrawiam, a ja pozdrawiam Klanowicza, tutaj Kinga, dziękuję za huge peta. Tutaj proszę, S K, S K K K nam wysłał takiego huge'a, dziękuję oczywiście za wszystkie huge pety. Weźmy sobie te gifty, ile tych giftów mamy teraz? Możemy te gifty otworzyć, zobaczymy, co dokładnie nam z tego wyleci. Czy wylecą nam w ogóle jakieś boosty z tych giftów? Mamy ich trzydzieści osiem, no to tak, no powiedzmy, coś tam tych giftów mamy. Możemy je sobie pootwierać. dwanaście giftów, zobaczmy, czy z dwunastu nam wyleci jakiś boost. Dobra, jakieś boosty są. Nawet całkiem sporo tych boostów nam poleciało. Tutaj jakieś poleciały nam. Żeby szybciej było, to oczywiście użyjmy sobie może bindu. Odpalmy sobie na control. No i dobra, kliknijmy sobie te gifty. Na szybko je kliknijmy, długo nam to oczywiście nie zajmie. No i dobra, wszystkie gifty przeklikane, zobaczmy, czy jakieś e, boosty nam wylecą dodatkowe. Tu jakiś jeden boost widzę, tutaj drugi, trzeci. No dobra, jakieś boosty tam pojedyncze lecą. Ile te boosty łącznie są warte? Te są warte dwadzieścia milionów, no to nieźle. No i te są warte dziewięć milionów, no to nie tak źle w sumie. czterdzieści pięć minut na tym booście mamy, no i trochę mniej na tym. Jest ok, powiem wam, że teraz zrobiłem jedną rzecz. Poszedłbym na Trade Plaza zobaczyć, po ile ludzie sprzedają te całe tutaj prezenty. Kupiłbym sobie trochę tych prezentów. O ile one chodzą? sześćdziesiąt osiem milionów rap mają, ale powalony rap mają. One mają rap taki jak ekskluzyw jajka, a są dużo tańsze, są ponad dwa razy tańsze. Możecie sobie kupić za sto sześćdziesiąt robuxów od sztuki. A więc jak ktoś chciałby wydać Robux, no to na te gifty się opłaca, powiem wam. Dobra, ale tak jak mówię, kupmy sobie kilka tych giftów, nawet jeżeli mają cenę jajka, to sobie kupmy. Tak z kilka bym kupił po prostu. No dzisiaj taki odcinek, że trochę gemów wydamy. Raczej wolę zarabiać gemy, to jest bardziej opłacalne, no ale trochę możemy też wydać. O, tutaj mamy te gifty, po ile one są? sześćdziesiąt dziewięć milionów. No tak trzy sobie kupmy. Drogi biznes, e, trochę gemów zmarnujemy na to, ale kto wie, może Titanic nam wyleci, nigdy nie wiadomo. Trzy sobie kupmy, jest to kompletnie nieopłacalna rzecz. Nie wiem, zdejmijmy sobie wszystkie pety i otwórzmy sobie trzy te gifty. Zobaczymy, tak, zobaczmy, co nam ciekawego w taki sposób poleci. Wyleciał nam jeden huge, co i tak jest już całkiem dobrym wynikiem i to ten rzadszy nawet nam wyleciał, tutaj Kill of Melon. No takiego Titanica mam. Dobrze, że to nie jest Titanic, bo mój Titanic wtedy by wartość stracił, to jest tylko taki zwykły ekskluzyw na szczęście. Przez to, że to jest zwykły ekskluzyw, to może mój urośnie nawet z ceną trochę, chociaż gdyby to był huge, to może wtedy. Ale jako, że to jest zwykły ekskluzyw, to raczej nie w sumie. Może nam na huge jajko w sumie styknie. Dobra, jeszcze jedno sobie tutaj to kliknijmy. Zobaczmy, czy nam coś ciekawego wyleci z ostatniego giftu. Nie, niestety nie. Dobra, zobaczmy, czy mamy na huge jajko w sumie. Nie wiem, co powiedzieć o tym evencie. Musiałbym pograć dłużej, ale na razie jakoś super zarobkowo to się niestety nie zapowiada. Dobra, na huge jajko niestety nie mamy, szczerze mówiąc. Wróćmy na normalny serwer, spróbujmy jeszcze przyfarmić na boostach. Tutaj mamy... Exclusive jajko jest tańsze niż taki gift. Dobra, ostatni gift kupuję. Ostatni gift kupuję, całe siano, które zarobiłem, W ciągu ostatnich dwóch dni wydałem na cztery gifty, z których zobaczmy, czy mi cokolwiek poleci. No proszę daj Huge'ika albo Titanica, no nie, niestety. Niestety nie. Dobra, wracamy na normalny serwer. Tutaj na normalnym serwerze spróbujmy jeszcze odpalić sobie oczywiście, no przyspieszone te boosty, żebyśmy szybciej wszystko wbijali. Tutaj to sobie odpalmy, odpalmy wszystkie, żebyśmy szybciej progresowali, tylko teraz nawet huge nie mam. Znaczy w sumie to Titaników, odpalmy sobie Titaniki wszystkie. Eventowe pety chyba nie dają więcej niż Titaniki, a więc lepiej opłaca się najlepsze wasze huge zakładać i tak dalej. Tak mi się wydaje. To w ogóle jedno jajko mamy, pokazuje nam. Zobaczmy, czy w ogóle mam jakiegoś peta eventowego lepszego niż te nasze wcześniejsze. Tu mamy takiego, daje dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, jakiś pet. Nie wiem, czy eventowe pety dają więcej mocy niż te normalne, ciężko powiedzieć. Tutaj mamy takiego, który daje sześćset pięćdziesiąt trzy, tutaj mamy takiego, który daje czterysta dziewięćdziesiąt pięć. No te eventowe chyba są lepsze, ale nie wiem, czy są lepsze niż huge, ciężko powiedzieć. Na razie musimy farmić naszą wieżę, na razie mamy ile pięter? Nie wiem, w sumie nawet ile pięter mamy. Ciężko powiedzieć. Tutaj możemy sobie w klanowym tutaj sprawdzić. Mamy trzysta dziewięć pięter. Dobra, to pójdźmy sobie tutaj i polećmy sobie tutaj. Mamy huge'a razy dwanaście. Chwilę to przyfarmy, zobaczymy, czy coś jeszcze nam wyleci. Tu mamy no huge'a, szansę na huge'a razy dwanaście oczywiście. Dobra, powiem wam, że znowu trochę zostawiłem i no wyleciało nam trochę znowu tych serc. Mamy jedenaście tych giftów, no nie wiem, po jakiejś godzince. To jest warte teraz jedenaście milionów, no to no te gifty są powiedzmy jakimś zarobkiem, ale dalej powiem wam, że nie wiem, co w tym evencie robić. Po prostu awczyć. A więc zostawię na kolejnym noc, ale tym zajmiemy się później. Sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i do nas.